Zuza Wirtek-Lewandowska z nami, pierwszy raz ze mną, choć wcześniej już byłaś na antenie. Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo, dzień dobry ci bardzo.
Dzień dobry.
Ale i dziękuję za tego ofa pogodowego, którego miałaś, bo dzięki niemu dowiedziałem się tak.
Dzień dobry.
Kołobrzeg, Szczecin, Gorzów, Zielona Góra, coś... A i Zakopane. Te miasta łączy jedna rzecz. Co to?
Opady deszczu, które już właśnie jutro, ogólnie przyszły tydzień, końcówka października, będzie obfitować właśnie w opady deszczu, a także większą ilość chmur, więc
Ale na razie skromnie jutro z tym deszczem.
skromnie, no tak bardziej na zachodzie i na Podhalu, tak, ale już w kolejnych dniach niemal w całej Polsce te opady deszczu będą się pojawiać, ale w sobotę jest szansa na rozpogodzenie i większą ilość słońca, więc...
No to wybiegamy daleko w przyszłość, <laughs> ale przynajmniej jest na co czekać.
Dokładnie, dokładnie. Już teraz zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Zaczniemy od mapy Europy. Układ wysokiego ciśnienia, który poprawił nam tą pogodę, przynosił słoneczną i pogodną aurę, odsuwa się poza nasze wschodnie granice. A teraz nad zachodnią granicę Polski nadciąga deszczowy front atmosferyczny i to właśnie on będzie przynosił nam opady deszczu w ciągu kolejnych dni. Zachód Europy jutro deszczowy i pochmurny. Na Półwyspie Iberyjskim w Madrycie piętnaście stopni, a w Lizbonie osiemnaście stopni. Najchłodniejszą europejską stolicą będą jutro Helsinki, tam tylko dziewięć stopni, a najcieplej będzie w Rzymie i w Atenach, tam termometry wskażą dwadzieścia cztery stopnie. W Warszawie trzynaście stopni i jeszcze bez opadów deszczu. Sprawdzamy, co czeka nas nadchodzącej nocy. Zachmurzenie duże i umiarkowane i już pojawią się opady deszczu na Pomorzu Środkowym. Uwaga na mgły i zamglenia. Te będą i w nocy, a także rano i będą ograniczać widzialność kierowcom na drogach, dlatego należy zachować szczególną ostrożność. A na te termometrach od dwóch stopni na Nizinie Szczecińskiej do dziesięciu stopni na Dolnym Śląsku. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Warunki na drogach niemal w całej Polsce będą w nocy niekorzystne, a to ze względu i na opady deszczu, a także na gęste mgły. Sprawdzamy, co jutro. Jutro zachmurzenie duże i umiarkowane i właśnie opady deszczu na północnym zachodzie, a także na Podhalu. A jeżeli chodzi na, o temperaturę, to od jedenastu stopni w Suwałkach do szesnastu stopni w Krakowie, a także w Poznaniu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Na drogach jutro na niekorzystne warunki tam, gdzie opady deszczu i na południu, i na północnym zachodzie. Kierowcy, noga z gazu. Sprawdzamy, co czeka nas w kolejnych dniach. We wtorek deszczowo i pochmurno, tylko na Podlasiu bez opadów deszczu, a na termometrach do czternastu stopni. W środę także będą nam towarzyszyć opady deszczu, tylko na Dolnym Śląsku będzie sucho, a na termometrach do szesnastu stopni. Czwartek i piątek także z deszczową i pochmurną aurą, ale na rozpogodzenie możemy liczyć w sobotę.
Tylko że będzie chłodniej, bo od sześciu do dziewięciu stopni. Warunki biometeo będą jutro korzystne na przeważającym obszarze Polski, ale na północnym zachodzie i na zachodzie będą obojętnie wpływać na nasze samopoczucie, a temperatura odczuwalna będzie zbliżona lub trochę niższa od tej widocznej na termometrach. Sprawdzamy raport smogowy. Tak w tym momencie wygląda stan jakości powietrza. No są miasta, w których ten stan jakości powietrza nie jest w tym momencie najlepszy. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.